Cześć, ja się nazywam Jacek Paszkowski i w dzisiejszym odcinku Szkiców Ruchu pokażę Wam ruch, który jest, no, nawiązuje bardzo konkretnie do pewnych to cyklu lekcji z metody Feldenkraisa, mianowicie jest to ruch sięgania ręką do sufitu, gdy sobie leżymy na plecach, który skutkuje obróceniem się na bok. I z jednej strony jest to bardzo prosty ruch, nie jakoś szalenie wymagający ruchowo, natomiast z drugiej strony jest w nim tyle fascynujących elementów, w których można ten ruch usprawnić, tak żeby całe ciało w bardziej harmonijny, spójny sposób mogło podążać w jednym określonym kierunku. I najpierw pokażę Wam cały ruch, potem pokażę Wam różne ćwiczenia, które mogą pomóc uruchomić pewne przestrzenie w ciele, które ułatwią nam zrobić ten ruch potem w całości, a potem jeszcze może parę um, wariantów tego ruchu na koniec. Zaczynamy od leżenia na plecach. Najpierw pokażę po prostu cały ten ruch. To jest ruch sięgania ręką do sufitu z obrotem bioder, czyli unoszę zarówno biodro, jak i bark. No i to, co pomiędzy, w związku z czym obracam się na bok. W tym przypadku na lewy bok, bo sięgam prawą ręką. Teraz tak, głowa może nie jest akurat wygodnie unosić głowę w tym ruchu, co również sprzyja sięgnięciu ręką dalej w górę. Nie żebym potrzebował akurat teraz sięgać dalej ręką, ale można też głowę zostawić na podłożu. No mi akurat głowa, ja potrzebowałbym raczej jakiegoś podparcia pod głową, czyli dodatkowy koc złożony tak, żeby głowa mogła oprzeć się, bo nawet jak puszczę głowę luźno, to ona nie opiera się na podłożu. Także na przykład dla mnie wygodniej było, gdybym chciał zostawić głowę na podłożu, to żeby podłożyć sobie coś pod głowę, wtedy nie nadwyrężam szyi w tym ruchu. Tak? Ten ruch mogę zrobić również z ręką wyciągniętą w górę i wtedy głowę mogę sobie wtoczyć na ramię. Wtedy już nie potrzebuję nic pod głową, bo mam własne ramię do tego. A no dobrze, pokażę kilka ruchów, które się składają na ten cały ruch. Um, jedną podstawową rzeczą jest tutaj obrócenie bioder, czyli stopa sobie stoi. Temu ruchowi już przyglądaliśmy się przy okazji, e, pewnie przy okazji kilku ruchów, ale jednym z nich był ruch zegara pod miednicą i te delikatne ruchy miednicą. E, ale wrócimy do niego, bo to bardzo ciekawy ruch jest. Czyli stopa sobie stoi, a biodra się obracają, e, czyli unoszę prawe biodro, Może pokażę po drugiej stronie, czyli w tym przypadku unoszę lewe biodro, a stopa sobie stoi na podłożu. Początkowo, gdy y, zaczynamy robić ten ruch, dla wielu osób naturalną tendencją będzie pochylenie kolana do środka. To jest jak najbardziej ok, a z tym, że wtedy stopa nie stoi zbyt um, odpowiednio do tego, żeby przynieść, przenieść i przyjąć ciężar na siebie. Tak? Jeżeli ja postawię stopę w ten sposób i pochylam kolano, to jak obciążę to kolano, to ja muszę użyć dużej siły mięśniowej, żeby utrzymać to kolano, żeby ono nie, nie poszło do podłogi. Jak postawię kolano w pionie, to tutaj może ta noga przyjąć całkiem duży ciężar i mogę robić sobie ruch biodrami, a to ustawienie nogi jest stabilne i stopa stoi pełną swoją powierzchnią. Um, znowu w tym ruchu to nie robi wielkiej różnicy, ale ten ruch, jeżeli zostawię kolano do sufitu, e, też w pewien sposób możemy e, zaobserwować, jak w ogóle stoimy stopą, gdy ona przyjmuje ciężar ciała na siebie. Także to jest ciekawy element tego ruchu, e, czyli przenoszenie ciężaru przez stopę na podłoże. Także trzymam kolano. Jeszcze jednym aspektem tego obracania bioder przy kolanie stojącym jest różnicowanie w stawie biodrowym. To, jak pochylę kolano, jest ruch mniej zróżnicowany. Tak? Tak jakbym miał sklejony staw biodrowy i pochylając biodra, obracając biodra, jednocześnie kolano się pochyla. Tak jakby nie było tego przegubu, jakim jest staw biodrowy. I dlatego jest to ruch prostszy, ponieważ jest niższy stopień zróżnicowania ruchu. Teraz jeżeli z, zostawię kolano do sufitu i obracam biodra, to mam wyższy stopień zróżnicowania, w związku z czym też uczę się, jak różnicować różne części ciała względem siebie. Także to jest jeden element. Ehm, teraz tak, jeszcze jedną częścią tego elementu, jakim jest unoszenie bioder, jest to, że część osób na przykład podniesie biodro tylko troszeczkę, tak jakby nie zdawała sobie sprawy, że tutaj jest cała klatka piersiowa, która może się do tego ruchu zaangażować, że te żebra, które są przy podłodze, też mogą się podnosić od podłogi, także ten ruch się rozciąga aż do e, klatki piersiowej, aż do, znaczy do górnej części klatki piersiowej, aż do łopatki. E, także e, jak podnoszę biodro, to mogę tutaj rozciągnąć ten ruch na całą długość boku klatki piersiowej. E, I zachęcam, żeby się też temu przyjrzeć. Możemy się też bawić z tym, różnicując, podnosić troszeczkę trochę, albo podnosić troszeczkę więcej, żeby mieć wybór. Tak? Także w tym ruchu to jest Pierwszy element, którym możemy się przyjrzeć, czyli samo obracanie bioder. Drugi element to jest sięganie ręką do sufitu. Tak? Jeżeli nic nie zrobię z biodrem, znowu pokażę po tej stronie, będę tak przechodził między jedną stroną i drugą, bo niektóre rzeczy łatwiej pokazać po jednej, po drugiej, żeby było lepiej widać. Tak? Jeżeli podnoszę bark, to znowu ten ruch barku, wyciąganie ręki do sufitu, unoszenie łopatki od podłogi, jeżeli nic nie zrobię z biodrem, to on jest dosyć ograniczony. Mogę trochę unieść, ale więcej nie. Dlatego, że jeśli chcę sięgnąć dalej, to muszę do tego ruchu już zaangażować biodra. I wtedy unoszę sobie jednocześnie bark i biodro oraz plecy, które są pomiędzy. Teraz, jak robię ten ruch, to mogę robić raz tu, raz tu, raz tu, raz tu i różnicuję sobie. Mogę się obrócić troszeczkę i z tej pozycji opuszczać raz bark, raz biodro, raz bark, raz biodro. Znowu uczę się, jak zróżnicować różne elementy kręgosłupa, klatki piersiowej względem siebie, po to, żeby mieć ciało, które <laughs> potrafi poruszać się w najróżniejszy sposób. Tak? Także to jest taki element, z którym możemy się pobawić. Unosić na zmianę biodro i bark, biodro i bark, a potem wracamy sobie do tego całego ruchu. Tak? Teraz w tym ruchu szalenie ważna jest ruchomość klatki piersiowej. Jednym z elementów, którym możemy sobie tutaj pobawić się, jest, gdy już się obrócę na bok, mogę sobie położyć rękę na ramieniu, kładę drugą rękę na głowie, obejmuję głowę, także podtrzymuję sobie głowę, głowę tą ręką, łokieć jest do sufitu i podnoszę głowę od podłogi. Tak? To jest taki ruch zgięcia w bok w płaszczyźnie czołowej. Tak? To jest płaszczyzna czołowa. I w tej płaszczyźnie się poruszam, zginając się w bok. Tak? W ten sposób tutaj ten bok przy podłodze się wydłuża, ten bok przy suficie, bliżej sufitu się skraca. Żebra się tutaj muszą odpowiednio dopasować do tego ruchu. Do tego ruchu mogę też dołożyć unoszenie kolana. W ogóle temu ruchowi zgięcia w bok poświęcę e, oddzielne odcinki, ale to będzie już w innym odcinku oczywiście. Także unosząc kolano i unosząc e, głowę, angażuję cały tułów z, tułów z boku, e, zarówno biodro się przybliża przez ten ruch przybliżenia kolana, jak i głowa się unosi, bark się przybliża, więc cały ten bok się skraca z obu końców. Tak? To jest ruch, który pomaga nam uruchomić klatkę piersiową. E, Innym ruchem, który może nam tu pomóc, jest, jak włożę sobie rękę pod głowę i obracam biodra, to przesuwam głowę w bok.
Oddalam głowę od tej leżącej na podłodze prostej ręki. I to jest też ruch zgięcia w bok, ale to jest ruch zgięcia w bok połączony z ruchem skrętu, więc tutaj jest rotacja bioder i pleców z jednej strony, a na ten ruch jednocześnie nakładamy ruch zgięcia w bok. To był ruch jednopłaszczyznowy, tak? W jednej płaszczyźnie. Można powiedzieć trochę prostszy, chociaż to bardzo jest względne. A tutaj mamy ruch w dwóch płaszczyznach. Jeden sobie rotuje, a drugi zginam się w bok. I gdybym chciał na przykład ten ruch wykorzystać do tego, żeby uruchomić sobie górną część klatki piersiowej, połączenie górnej części klatki piersiowej i odcinka szyjnego troszeczkę w bardziej urozmaicony sposób, to mogę ten sam ruch zrobić z głową obróconą w bok, więc obracam sobie głowę w bok i robię to samo, tak? Czyli zginam się w bok, obracając biodra. Mogę też ten ruch robić nie unosząc bioder. Może mogę ten ruch robić, gdy opuszczam biodra, a potem biodro wraca. Każda nowa wariacja daje nam jakąś nową umiejętność w ciele, otwiera jakąś nową, nową możliwość, której byśmy może wcześniej nie mieliśmy. Także możemy sobie sami eksperymentować z ruchem, zadając sobie pytanie, ciekawe, jakby to było zrobić to inaczej, dołączyć jakiś element, jakiś element wyłączyć, unieruchomić jakąś część ciała, a, tak żeby ten ruch musiał być zrobiony z jakiejś innej części ciała. E, oczywiście mogę głowę obrócić w przeciwną stronę i robić ten sam ruch. Tak? Czyli odcinek szyjny jest cały czas już skręcony i na ten skręcony odcinek szyjny dokładam ten ruch przesunięcia i obrócenia, przesunięcia głowy i obrócenia. No dobrze, teraz e, jeszcze jedną rzecz możemy sobie tutaj e, poeksperymentować. Gdy sięgam ręką w górę, e, to może już będzie wariacja tego ruchu. E, wkładam rękę, tę rękę pod głowę i sięgam ręką w górę, obracam biodra, obracam się na bok, ale ta głowa, ta, ta i tamta głowa, e, głowa jest podparta tą ręką, która zostaje na podłodze. Tak, czyli już tutaj w ten ruch jest wpisane zgięcie w bok, wydłużenie tego boku przy podłodze, ponieważ głowa jest uniesiona, ponieważ ląduje na wspart, jest wsparta na tej ręce, która zostaje przy podłodze. Mogę sobie w tę stronę ten ruch, z tym ruchem eksperymentować.
Jeżeli ktoś na przykład chciałby sobie z tym ruchem poeksperymentować też, bo już kilkakrotnie o tym wspominałem, możemy każdy ruch właściwie zrobić na co najmniej wiele sposobów, ale jednym ze sposobów ze zróżnicowania ruchu, poza tym, że możemy robić mały, duży, szybki, powolny, jest wyobrażenie sobie na przykład, że robimy ten ruch przeciw oporowi. Tak? Czyli na przykład albo, że robię ten ruch nie przeciw oporowi, tylko robię go jak najluźniej, bez wysiłku. Tak? Ale jeżeli bym chciał na przykład wykorzystać ten ruch do tego, żeby e, zrobić ten ruch troszeczkę przeciw oporowi, to mogę sobie wyobrazić po prostu, że tu wypycham coś ciężkiego do sufitu. Tak? Mogę nawet robić ten ruch z jakimś obciążnikiem w ręce. Jest w ogóle takie ćwiczenie Turkish Get Up. A może kiedyś się przyjrzymy, ja zrobiłem kiedyś cały warsztat o Turkish Get Up. Wspaniały w ogóle ruch i bardzo ciekawy, bardzo kompleksowy ruch, który jest, no nieważne. A w każdym razie możemy sobie robić ten ruch, wyobrażając sobie, że wypycham coś do sufitu, w związku z czym od razu całe ciało musi się inaczej zaangażować, jeżeli wyobrażę sobie, że tu mam jakiś ciężar, który chcę podnieść na tej ręce. Tak? Że to jest ciekawa wariacja, która tutaj wzmacnia od razu mięśnie tułowia w bardzo ciekawy sposób. Nie to, żeby zaraz dźwigać ciężary, ale nawet taki niewielki element jak wyobrażenie sobie, że dźwigam coś ciężkiego, sprawia, że całe ciało angażuje się trochę inaczej w ten ruch. Teraz kolejną wariacją tego ruchu jest podciągnięcie kolana, czyli sięgam ręką, obracam się na bok i podciągam sobie kolano bokiem. Bardzo przyjemna wariacja, ona tutaj, to podciągnięcie kolana jest takim właściwie dosyć naturalnym ruchem, który nie to, że dzieje się samo, się nie dzieje sam, musimy tę nogę podciągnąć, ale bardzo dobrze pasuje do tego ruchu obracania. No dobrze, jeszcze jednym wariantem tego ćwiczenia jest ćwiczenie z podniesioną tą nogą, którą wykorzystywaliśmy do podparcia. Jak to jest zrobić ten ruch podpierania bez <laughs> podpierania? No po prostu się nie podpieramy, czyli mam stopę w powietrzu i obracam się na bok, wyciągając rękę i to kolano do sufitu i obracam się na bok. Tak? Tutaj jest kwestia złapania równowagi, jak zainicjować ten ruch, żeby przenieść ciężar ciała bardziej na jeden bok, a jeśli nie mamy żadnego oparcia. Może być łatwiej, jeżeli początkowo położymy sobie nogę trochę bardziej z boku albo rękę bardziej z boku, a potem stopniowo bardziej układamy je w jednej linii.
I eksperymentujemy troszeczkę z tym ruchem. No dobrze, na koniec oczywiście możemy sobie połączyć obie strony, tak? Robimy sobie te eksperymenty wszystkie po jednej i po drugiej stronie, żeby uruchomić oczywiście plecy i klatkę symetrycznie. Ja nie będę pokazywał po obu stronach. Um, ale potem jak sobie zrobimy to już po jednej i po drugiej stronie, to bardzo fajnie można ten ruch sobie po prostu połączyć. Czyli stawiamy obie stopy, sięgamy jedną ręką do sufitu, to kolano mogę sobie po prostu odchylić w bok. I leżę sobie na lewym boku z kolanem odchylonym, a potem robię to w drugą stronę. Tak. I znowu, jeżeli mogę zostawić głowę na podłożu, a mogę ją unosić, wyciągając w górę. Jak unoszę głowę, to od razu inaczej angażuję cały tułów. Całe mięśnie tutaj w tułowiu muszą się zaangażować dużo mocniej, jeżeli unoszę głowę. Mogę robić ruch po jednej, po drugiej stronie. Mogę też zostawić oba kolana stojące do sufitu. Ten ruch będzie wtedy mniejszy. Oczywiście, ponieważ jeżeli nie odchylę tego kolana w bok, to miednica nie może się przechylić na tyle w bok, żebym się położył na boku. Dlatego on jest mniejszy. Tak? Jest po prostu trochę innym ruchem. Szukamy tutaj jak zwykle różnych wariacji, kombinacji, żeby mieć świadomość większych możliwości, większego wyboru, jeśli chodzi o to, w jaki sposób się poruszamy. Cudowny ruch. Zapraszam do, zachęcam, nie tyle zapraszam, co zachęcam do tego, żeby go wyćwiczyć w sobie, bo to jest wspaniały ruch, który uruchamia kręgosłup i um, klatkę piersiową w bardzo ciekawy sposób. Um, oczywiście są lekcje Feldenkraisa, tak jak wspominałem na początku, które um, e, są poświęcone temu ruchowi, jego wariacjom, e, w których wchodzimy w ten ruch no, w takim bardzo subtelnym <laughs> klimacie wewnętrznych poszukiwań e, e, ruchu w sobie, tak? E, także jakby ktoś miał ochotę, to oczywiście można sięgnąć do lekcji Feldenkraisa, które e, się tym, które są poświęcone temu ruchowi. E, no dobrze, myślę, że to wystarczy na dziś. Dzięki wielkie, zapraszam na kolejny odcinek, który już wiem, że będzie nawiązywał do tego ruchu. Będzie zawierał też jego elementy, szalenie ciekawy też i myślę ważny ruch. Póki co na dzisiaj to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć.